Cześć drodzy. <clears throat> Witajcie w ten mroźny poranek. Słuchajcie, krótka refleksja do kawuni. W zeszłym tygodniu przeprowadziłam sporo rozmów na temat życia teraz i trzydzieści lat temu. I dwie sprawy, z którymi bardzo chciałabym się z Wami podzielić. Pierwsza to jest taka, że... Po co oni te naklejki naklejają? E, <laughs> to nie to. E, pierwsza sprawa. Na pytanie, co powinno wrócić z przeszłości, wszyscy, ale to po prostu wszyscy odpowiadali tak samo. Kontakty z ludźmi na żywo. I wszystkie osoby, z którymi rozmawiałam, z, taką, z takim pięknym rozrzewieniem wspominali te czasy, kiedy niezależnie, czy to był poniedziałek, wtorek, środa, godzina siedemnasta, osiemnasta, po prostu ktoś przychodził na kawę, na herbatę, na paluszki i jak nie było paluszków, też było okej. Na partyjkę Makao albo oglądanie razem telewizji. Nikt się nie zapowiadał z miesięcznym wyprzedzeniem, będę u ciebie o szesnastej zero osiem, przyjdę na czterdzieści pięć minut, bo mam zaraz następne spotkanie. Po prostu byliśmy razem, a teraz nie jesteśmy. I druga sprawa. Słuchajcie, dosyć ciekawa. Czy jesteśmy teraz szczęśliwsi, szczęśliwsi, czy byliśmy trzydzieści lat temu? Trudno powiedzieć. Ale jedno jest pewne, przestaliśmy marzyć. Teraz nie mamy marzeń, mamy cele. Ja nie mówię, że cele są złe, oczywiście to jest piękne, że możemy wszystko, co chcemy. Ale słuchajcie, nie marzymy. A jak mamy cel, to wpisujemy ten cel w kalendarz i powstaje od razu projekt, jak ten cel spełnić. Czyli narzucamy na siebie presję jednocześnie. A nie mamy marzeń. Nie mamy marzeń, które sprawiają, że się uśmiechamy i po prostu myślimy sobie, o, tak fajnie byłoby. Rzadko kto ma marzenia. Teraz nawet wyjazd na Malediwy staje się celem, nie marzeniem. Nie mówię, że cele złe, tylko potrzebne nam są marzenia, żeby być szczęśliwymi. Coś mi się zdaje, że dlatego dzieci i młodzież mają teraz tak duże problemy, ponieważ one też nie marzą. Wszystko, czego chcą, dostają. Nie mają marzeń, mają cele mierzalne, a powinno być to i to. Trzymajcie się.